NinjaKot N K i mam do, do, dla, do Was zaprezentowanie takich oto liczników. W poprzednim odcinku prezentowałem liczniki, ale to były takie bardziej nubskie. Teraz postarałem się i zrobiłem super liczniki, lepsze od tamtych. Tamte to były takie nubskie, a te to są takie pro. Ten licznik mam z Nissana Sylphy. A jak to jest zrobione? Y, tutaj Tutaj od, z takiego z naboju od nerf, z, od nerfa wyciągnąłem przystawkę, przykleiłem plasteliną i, przy, i tutaj strzałkę zawiesiłem i mam taki piękny licznik. To jest Subaru Forester. Takiego z dwa tysiące drugiego roku. Bardzo fajny samochód. I to się rusza w, we wszystkie strony, to jest super. To, to jest natomiast Peugeota czterysta sześć, które mi nie wyszło, bo tu jest sto, powinno być małe sto dziesięć. Yy, I takie błędy, kaska powinna być biała, ale yy, ten. Yy, I jeszcze jedno. Pozdrawiam. Yy, znaczy, poczekajcie. Dziękuję za pozdrowienia od yy, mojego przyjaciela Fela i ten. I ten, i ja go pozdrawiam. A drugi licznik to jest z Nissana Sylphy. Na sto procent to na, ten samochód ma mniejszą prędkość maksymalną albo większą, ale po prostu nie, nie miałem kiedy to z tego sprawdzić. To się naprawdę fajnie rusza. O Boże święty, to ja uczyniłem, to jest dziura. Jeszcze tego nie testowałem. I ten, i ta strzałka mi wchodzi pod tą naklejkę, bo tu jest dziura. O Boże. A nie, nie, nie. Panie Boże, Królu Nieba, pomocy. Ha. Ratunku, pomocy, pomocy. Dzwońcie po straż pożarną albo po coś. Aha. Proszę o subskrybowanie mojego kanału i dawanie łapek w górę. Polecam też kanał mojego przyjaciela Fela, The Felo Game. I <laughs> ja nie wiem, co powiedzieć już. Te liczniki są bardzo proste zrobione, bo po prostu tutaj macie taką żółtą strzałkę od Nerfa z przystawką. No, wykręciłem tą przystawkę, zrobiłem dziurę w takim w kartce, wyciąłem, wsadziłem tamto, przykleiłem plasteliną, z drugiej strony plasteliną, wsadziłem strzałkę i mam taki piękny licznik. Jest bardzo proste w robocie. To jest piękny, naprawdę.
Uuu. Jakbyście, e, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony samochód. Bo mój oczywiście Peugeot czterysta sześć. E, może zapytacie czemu, no ale dlatego, bo to jest gwiazda filmowa, bo to jest super samochód. Jakbyście nie wiedzieli, to jak jeżdżę tym samochodem, to mimo to, że tam nie ma masażu fotela, to, to ten silnik tak pracuje, bo my mamy diesla, y, turbo diesla. I ten silnik tak pracuje, że po prostu, jakby to powiedzieć, tak jakby cały fotel drży. No, szkoda, że tu nie narysowałem K P H. To jest fajne, liczniki takie domowe, własnej roboty. Też można dać to jakiemuś przyjacielowi na prezent. Hmm. Ja się już z wami żegnam. Może ten odcinek jest troszkę krótki, cztery minuty, ale po prostu jest już późno i jestem zmęczony. Dobra, to pozdrawiam was wszystkich. Piszcie w komentarzach, jaki, jak, jaki jest wasz ulubiony samochód i pozdrawiam mojego najlepszego przyjaciela Fela. Pa!